Siemaneczko moi drodzy, witam was już w dziewiątym vlogu treningowym na tym kanale. Dzisiaj mamy dokładnie 28 grudnia, jest niedziela. Dzisiaj w planach mamy pull-upy we froncie, pompki w planche'u. Będziemy mieli okazję zrobić pierwszy trening z wykorzystaniem tego cudownego sprzętu, jaki widzicie tutaj obok. Mam nadzieję, że będzie plus 10 do skilla używając tego drążka. Dobra moi drodzy, nie przynudzając, zapraszam was do treningu. Życzę miłego oglądania.
Tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu. Aqui ele é a lei. Tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu. Aqui ele é a lei. Tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu. Aqui ele é a lei. Tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu. Aqui ele é a lei. Tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu, tira o chapéu. Aqui ele é a lei. Tira o chapéu, Tira o chapéu. Tira o chapéu. Tira o chapéu.
Dogrywam to zakończenie 2 dni później po treningu. Mamy 30 grudnia. Nie miałem czasu po prostu po tym treningu już nagrywać, ale korzystając z okazji, że nagrywam to 2 dni później, zdążył przyjść mi grip, który zamówiłem, więc możemy sobie w międzyczasie obkleić drążek. Dobra, to sobie na razie ściągniemy. Na razie nam się to nie przyda. Swoją drogą wiem, że mam zajebistą piżamę. Nie musicie mi tego pisać. Więc tak, to sobie ściągniemy całe. To tak samo. No i możemy lecieć w sumie, nie? Ja sobie zacznę od tego momentu, w którym skończyłem ostatnio, jak owijałem. No i chyba całą sobie owiniemy. Raczej powinno mi starczyć, bo to jest cały grip. Dobra, tak się to prezentuje. Nie robiłem tego jakoś idealnie, ale cieszę się, że starczyło tego. Jeszcze myślę, że tutaj ten kawałek sobie jeszcze zakleimy. Tylko muszę pójść po nożyczki, żeby sobie to odciąć.
Teraz będziemy robić to samo, co było z tą poręczą, czyli na to chcę nakleić jeszcze gumę. Jeżeli właśnie macie taką pękniętą, starą gumę, no to polecam taki patent, żeby mieć lepszy chwyt. Tym bardziej jak używacie false gripa, no to o wiele lepiej jest po prostu na tej gumie to trzymać. Nie ma szans, że wam ręka zjedzie. Dobra, ogólnie jak mamy już coś takiego, to mamy najmocniej naciągnięte jak się da. To teraz te końcóweczki przykleimy sobie do drążka. Specjalnie na tą okazję. Przyda się nam kolega. Może się to wydawać śmieszne, ale jest to bardzo praktyczne. A nie lubię, jak te końcóweczki tutaj tak dyndają. Tak jak mówię, nie jest to jakieś mega estetyczne. Tu widzicie taka końcóweczka przyklejona. Tutaj tak samo, ale ogólnie ten patent jest no mega praktyczny. Tak więc ciastko, ja bardzo dziękujemy za obejrzenie tego vloga. W sumie mogę powiedzieć, że do jutra, bo jutro będzie kolejny vlog treningowy, kolejny trening. Nie wiem, kiedy zmontuję ten film jutrzejszy i kiedy go wstawię, ale jutro ten trening będzie. Presy we froncie i presy w plenczu. Dobra, dzięki i nara.